I keep dreaming, but my dreams keep flying away. Somewhere far beyond, keep chasing them and I never rest for a day. It's something I don't do. I feel
Ta przyroda zdecydowanie jest za szybka. <laughs> Za szybka, no ja ledwie zdążyłam, żeby Wam w tym roku pokazać moje wszystkie panny młode w pięknych białych sukniach. No jestem załamana. Wczoraj zapomniałam wziąć aparatu, tego, którym nagrywam. A dzisiaj to po prostu zostały kwiatki już tylko na tych małych drzewkach. Bo tutaj <laughs> one były wczoraj jeszcze absolutnie cudownie, stuprocentowo białe. A dzisiaj to już tak trochę mniej tych kwiatków. No ja sobie, słuchajcie, nie życzę. No patrzcie, jak to wygląda. Wiecie co? Te dni... O, widzicie, jak kwiaty lecą? Czy nie widzicie? Może nie widziałyście. Te dni w roku, w których właśnie to miejsce tak wygląda, to są, ja nie wiem, 4, 5 maksymalnie. A potem już jest też pięknie, bo jest zielono, ale zobaczcie, jakie one są cudowne. Dla mnie to jest wspomnienie wakacji u babci. No bo naprawdę, znaczy może nie tyle wakacji, no bo w wakacje to już tych kwiatów nie było, ale przyjeżdżało się do babci właśnie wtedy, kiedy przyroda była najpiękniejsza, kiedy budziła się do życia. O, a Larson zbiera kwiatki. <laughs> Kwiatki zbierasz? Nie, pewnie nie. Pewnie coś tutaj wywąchałaś, nie? No, ale w każdym razie słyszycie, ptaki śpiewają. Ja się czuję, jakbym była w sadzie. Nie mam ziemi, nie mam nawet ogródka, ale to tak jakby po trosze było moje. <laughs> Jestem tutaj codziennie, wtedy kiedy chcę. Jestem tu za darmo. Żeby nie wiem, jaki podły dzień poprzedni by był, to wstaję rano, wychodzę z psem i mam przed sobą taki widok, który po prostu jest jednym z najpiękniejszych widoków, jakimi obdarza nas natura każdego roku. Za darmo. Za darmo. Taki temat do przemyśleń. Czyż najpiękniejsze rzeczy w życiu nie są nam dane za darmo?
Kocham dokładnie ten zakątek, w którym tutaj się teraz znajdujemy. Po lewej stronie mam dom zamieszkały, <laughs> więc nie będę tutaj kamerą w lewą stronę odwracać, ale te warstwy roślinności, które tu widzicie i wszystko kwitnie. No po prostu raj. Po prostu raj. Dzień dobry w sobotę. Słuchajcie, jestem w trakcie najdłuższych 8 minut mojego życia. Wychodzę do pracy zaraz, ale wcześniej rano wstawiłam sobie, czy wcześniej rano, rano wstawiłam sobie pranie na godzinę 50 białe. Znaczy nie białe, ale na ten program do białego, godzina 50. I od jakichś 15 minut patrzę na wyświetlaczu, jest ciągle 8 minut, a ja stoję jak ta wariatka i czekam, kiedy wreszcie będę mogła iść do pracy. A wiecie, nie wyjdę jak zostało 8 minut, no bo nawet jeżeli tego nie rozwieszę, to chcę to przerzucić do kosza, żeby mi to pranie w tej pralce zamkniętej nie zatęchło. I tak stoję i tak myślę, co ja jeszcze mogę zrobić w ciągu tych 8 minut? No dobra, coś tam sobie wymyśliłam, że porobię, no bo tak bez sensu stać i patrzeć 8 minut na pralkę. I patrzę i robię, a tam jest ciągle 8 minut. I mówię sobie, nie, coś jest nie halo. I ona nadal chodzi, a jest już pewnie za 20 minut, więc, to znaczy słyszę już, że zarzuca ostatni raz, więc już kończy, ale zauważyłam, że to się tak zawsze dzieje, że nie zawsze dokładnie tyle samo czasu ten ostatni czas trwa. Nie wiem, jak wam to powiedzieć, żebyście zrozumiały. W każdym razie oszukuje ten cholerny licznik na pralce. No normalnie dziad jeden oszukuje. Gdybym wiedziała, że to będzie 15 minut, a nie 8, to ja bym na przykład w tym czasie poodkurzała i umyła podłogi, a 8 minut to już mi się nie opłacało. A potem jak się jorgnęłam, że to będzie trwało jeszcze dłużej, to już mi się po prostu wszystkiego odechciało z tej złości. Ale dobre jest to, że już jestem ubrana w kolejce, w tym stanie, w którym już mogę wyjść, zarzucę tylko kurtkę na siebie, bo mam już nawet buty na sobie, bo wiecie, ja mam taką fobię, że każdego dnia jak zdejmuję buty, to je potem czyszczę i czyszczę im podeszwy właśnie po to, żebym rano przed wyjściem mogła się ubrać od razu i popylać w domu, po domu w butach. I to jest mój ulubiony strój taki do latania, jak potrzebuję pobiegać po mieście, czy w ogóle iść do pracy. Wiecie, ja mam pracę jaką mam, więc żaden dress code mnie nie obowiązuje. Ulubiona, ukochana bluzka w paski.
Którą mam jeszcze chyba w biało-granatowej wersji i w biało-czerwonej wersji, to znaczy z innych marek, ale tak sobie poskładałam. I do tego mam takie, twoje posłanko mnie napadło. I do tego mam z Lindexa, z Lumpeksu takie czarne spodnie, które zaraz będę musiała sobie jeszcze odrolkować, bo to jest rzecz, którą robię ostatnią przed wyjściem, no bo ta panienka to się przyczepia zawsze. Zawsze, nawet żebyście nie wiem co robiły, to się zawsze przyczepia. I do tego mam adidasy, może powinny być czarne, ale są białe, no bo tak w ogóle to wiecie, ja mam bardzo fajne czarne adidasy w pracy i nigdy ich nie założyłam na ulicę, bo wydaje mi się, że wyglądam w nich jak w płetwach. Namówił mnie kiedyś Przemek do kupienia tych takich, wiecie, były modne i one na zdjęciu fajnie wyglądały, tylko że wiecie, modelki na zdjęciach mają znacznie więcej centymetrów i ten wielki but nie skraca im nogi. Ja Wam pokażę w pracy te buty. To są te pumy, które mają taką szeroką podeszwę i może mi doradzicie, założę je w pracy i dacie mi znać, czy mogę chodzić w takich czarnych adidasach, czy nie dominują strasznie sylwetki, bo wiecie, ja na siebie patrzę zupełnie inaczej i według mnie wyglądam strasznie. Przemek mówi, że zarąbiście, więc chciałabym, żeby ktoś taką opinię pośrodku wydał. Co? Pomożecie? <laughs> Także ja wyciągam to pranie z pralki, wrzucam do koszyka, wyniosę sobie na balkon, żeby tam sobie czekało, aż przyjdę i rozwieszę. I idziemy, najpierw idziemy do zoologicznego po żarcie dla Lary. Może znajdziemy tam jakiegoś fajnego futrzaka do obejrzenia. Na pewno Sylwia pozwoli nam nakręcić i pokazać. A potem właśnie poproszę Was o pomoc w tych butach. A swoją drogą zobaczcie, jak już pięknie urosły bratki. No. Dobrze, że wsadziłam tylko dwie do każdej doniczki i też nie wiem, czy nie będę rozsadzać. Tu jest jedna i ta chyba będzie się miała najlepiej. O, najwięcej miejsca będzie miała dla siebie. Cudownie.
Robię dzisiaj pieczone ziemniaczki. Zobaczcie, one są takie całe ponacinane, calusieńkie. Jak się pieką, jak dostają temperatury, to się tak ładnie rozkładają. Już kilka razy to robiłam, ale to było dawno temu. Zapomniałam o tym zupełnie. I tak mnie dzisiaj naszło, żeby rodzince takie ziemniaki zafundować. Ja je posypuję koperkiem i według mnie ziemniaki najbardziej kochają rozmaryn. To jest takie moje zdanie. Do tego oczywiście troszkę jakiej cebuli, troszkę soli i będę je masować, wiecie, bo wtedy ładnie ta sól wpada do środka. O, tu jest oliwa z oliwek, także wmasowuję to wszystko w ziemniaczki. Każdy oczywiście będzie miał możliwość sobie jeszcze dosolić te ziemniaki na talerzu, jeżeli będzie miał na to ochotę, ale generalnie w większości przypadków już nikt nie soli, bo tyle między te płatki wchodzi soli, że raczej one są już ok. No ale zawsze można dosolić, jakby ktoś chciał. Ziemniaczki są oczywiście wyszorowane i gotowe teraz do tego, żeby wejść do piekarnika, ale ja im jeszcze daję chwilę. Niech tak sobie chwileczkę poleżą i dopiero wrzucę je do nagrzanego piekarnika, bo piekarnik w tej chwili się rozgrzewa. Jakiś inny gatunek ziemniaka chyba, bo te się tak nie pootwierały. Tutaj próbowałam je, jak widać, rozłożyć, ale te akurat tak nie chciały się rozłożyć. Ale z tego co widzę, są upieczone i uwierzcie mi, są przepyszne, szczególnie właśnie w rozmarynie. Spróbujcie sobie, jeśli nigdy nie robiłyście ziemniaków w rozmarynie, to ja serdecznie polecam. Staropolski niedzielny obiad, słuchajcie, do tego kotleciki mielone i świeża kapustka z koperkiem.